Ale obrodziło. Co ja z tym zrobię? Jak ja to odwiozę? Chyba do Dawida zadzwonię. Z Suszowa mi zabiorą.
Tak, słucham?
Halo, INESS?
Tak, przy telefonie.
Słuchaj, jestem zmartwiona.
Mój mąż nie wychodzi z kukurydzy od kilku dni. Chodzi, mierzy i nie wierzy. Jaka ta kukurydza dorodna porosła. I jak ją teraz zebrać?
Pomożesz?
Jasne, że pomogę. Pamiętaj, INESS zawsze pomoże przy INCEPTION zbiorze. Już do Was pędzę. Hej.
Super, czekamy na Ciebie.
Jakub, gdzie jesteś?
Dawid, tutaj!
No i jak tam, zaskoczony?
Tak, zaskoczony.
A ja wcale nie. Mówiłem tobie, że INCEPTION to porządna odmiana.
Tylko Dawid, jak my to zwieziemy?
Nie bój nic. INESS pomoże.
Nie trzeba mi więcej do szczęścia, gdy w polu rośnie mi incepcja. Klucz do sukcesu, dobry początek, ta kukurydza to strzał w dziesiątkę. Załadujemy przynajmniej 26 ton. Nie ma miękkiej gry. A że INCEPTION dobrze sypie, to będzie ogień. Wywieziemy wszystko, z wszystkim sobie damy radę. Świetnie. Cześć chłopaki, już jestem.
Cześć!
Cześć.
Ewelina dzwoniła, że sobie nie radzicie. Co tam macie? INCEPTION? Wow, jaka duża kolba. Nigdy takiej nie widziałam. Mogę podtrzymać?
Pewnie.
No i co, powiesz mi coś o tej odmianie?
Oczywiście. INCEPTION to najlepsza rejestracja ziarnowa OV 250 w 2021 roku w Coboru. Przewaga ziarna dent, kolba typu flex, mniej więcej ma od 16 do 20 rzędów i w każdym rzędzie nawet do 40 ziarniaków. Sama zobacz, jaka ta kolba jest wielka.
O, wow, zmierzymy ją.
No i sama zobacz, 23-24 cm. To na pewno przełoży się na bardzo dobry plon.
No dobrze, słuchajcie chłopaki, nie marnujemy czasu. Jak już przyjechałam, no to chyba należałoby zbadać plony, nie? Skosimy kawałek, zobaczymy jak sypie.
Oczywiście, startujemy!
Oczywiście.
Lecimy? Dobra, ogień na tłoki, działamy, hej!
Lecimy.
Myślę, że całościowo.
Już jestem!
O!
Towar odwieziony. Trzymajcie, kwit wagowy.
O, dziękuję.
O, fajnie.
27 420.
O, nieźle.
Nieźle, naprawdę. Ile tam było?
Hektar 70.
Hektar 70. No to co? Może wrzucimy w kalkulator plonu suchego ziarna.
Sprawdzimy, ile wyjdzie na sucho.
Na stronie IGP Polska mamy taki właśnie kalkulator plonu suchego ziarna i wpisujemy. Mamy tak, hektar 70, waga mokrego ziarna w kilogramach mamy 27 420 netto, natomiast wilgotność mamy 30,79. Oblicz. No, wynik satysfakcjonujący, myślę. 12 ton, 980 kg suchego ziarna w przeliczeniu na 14%.
50 kg.
Co ty o tym sądzisz?
No to jest piękny wynik, tak.
Pięknie. Bardzo ładnie, naprawdę.
Bardzo ładny. Jak na tą suszę w tym roku, to wynik jest...
Jak? No, to tym bardziej, to chyba tej suszy nie było.
Nie. <laughs>
<laughs> No to mam nadzieję, że jesteś usatysfakcjonowany z odmiany INCEPTION.
Jak najbardziej, tak.
I co, na przyszły rok?
Oczywiście będziemy siali w dalszym ciągu.
INESS, dziękujemy za pomoc.
Kochana, nie ma żadnego problemu. Pamiętaj, że INESS zawsze pomoże przy INCEPTION zbiorze.
Świetnie. Jakub będzie mógł w końcu odpocząć i zajmie się domem.
Kochanie, nie mogę teraz Ci pomóc. Muszę jechać kupić nasiona INCEPTION, zanim się nie sprzedały. Dawid, pomożesz mi? Zawieziesz mnie do najbliższego dystrybutora.
Ach, te chłopy.